Prezentujemy gołąbka o numerze 3998. Samiczka będzie raczej pstra. Ona wywodzi się z strony ojca po 1659. On jako roczny zrobił na 13 wkładem 12 konkursów. Zresztą 2 lata temu to był jako roczny, on z 22 roku. A matka jest znowu 6992. Fajna dwuletnia samiczka. Też fajnie w tym roku leciała. Nawet pamiętam, że z jednej 500 by usiadła pierwsza na gołębniku. A ona się znowu wywodzi z tej mojej starej takiej właśnie linii. To jest taka ta linia na tą 21, bo to z gołębi Jurka Koźlika.